Cześć! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który wykracza daleko poza zwykłe wykresy cenowe Bitcoina. Spróbujemy zrozumieć pewien, no cóż, dość kontrowersyjny, ale i niezwykle fascynujący argument. Argument, który przedstawia tę technologię jako narzędzie osobistej wolności.
No i od razu na start mamy bardzo mocne pytanie. Pytanie, które w zasadzie ustawia całą dyskusję. Zamiast rozmawiać o inwestowaniu, od razu przechodzimy do czegoś znacznie większego, do debaty na temat wolności.
Okej, więc o co w tym wszystkim chodzi? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się o krok i zobaczyć, na jaki właściwie problem ta technologia ma być odpowiedzią.
Cała argumentacja zaczyna się od pewnej frustracji. Frustracji na tych wszystkich internetowych trolli, którzy, wiecie, cieszą się, kiedy cena bitcoina leci w dół. Zdaniem autora ci ludzie kompletnie nie łapią, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. To nie jest tylko giełdowa gra.
A chodzi, według tego materiału, o problem z pozwoleniem. Tak, z pozwoleniem, bo jak się okazuje, tradycyjny system finansowy opiera się na tym, że ciągle musimy kogoś prosić o zgodę na użycie naszych własnych pieniędzy.
I żeby nie być głososłownym, autor podaje bardzo konkretny przykład z własnego życia. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Inwestycja warta $500 000 w jakiś projekt deweloperski za granicą.
No i co się dzieje? Po pierwsze, zleca się przelew na te 500 tysięcy dolarów. I bach, przelew zostaje zablokowany. Ale nie przez jego bank, tylko przez bank odbiorcę. I wtedy zaczyna się festiwal. Bank żąda całej historii finansowej, dowodów na pochodzenie pieniędzy, no i transakcja wisi w powietrzu, dopóki jakaś zupełnie obca instytucja nie da zielonego światła. To pokazuje, jakie to jest powolne i jak bardzo narusza prywatność.
Zobaczmy to na prostym porównaniu. Z jednej strony mamy przelew bankowy, który ciągnie się dniami, wymaga zgody od w zasadzie nie wiadomo ilu pośredników. No i nasza prywatność w zasadzie nie istnieje, bo musimy dzielić się wrażliwymi danymi. A z drugiej strony Bitcoin, transakcja poniżej 10 minut. Pozwolenie nie jest potrzebne, prywatność znacznie większa, bo system jest pseudonimowy, a kontrola, no cóż, jest w naszych rękach, bo to system peer-to-peer. I to jest właśnie sedno, omijamy tych wszystkich strażników.
No dobrze, to skoro już wiemy, na czym polega problem, to przejdźmy do proponowanego rozwiązania. A jest nim system, w którym ten cały pośrednik jest po prostu niepotrzebny.
I tu dochodzimy do kluczowego pojęcia – suwerenność finansowa. Co to w ogóle znaczy? Najprościej mówiąc, to jest zdolność do pełnego zarządzania własnymi pieniędzmi. Bez pytania kogokolwiek o zgodę, bez polegania na jakiejś trzeciej stronie, żeby mieć dostęp do swojej kasy. A osiąga się to przez coś, co nazywa się self-custody, czyli samodzielne przechowywanie.
A na czym to polega w praktyce? Cóż, to proste. Po pierwsze, to my i tylko my mamy klucze do naszych środków. Nie ma zależności od żadnych giełd czy banków. To oznacza, że nikt, absolutnie nikt, nie może nam tych pieniędzy zamrozić ani zabrać. Stajemy się w pewnym sensie swoim własnym bankiem. I dzięki temu możemy robić transakcje z kim chcemy, gdzie chcemy i kiedy chcemy.
I to nie jest tylko teoria. Autor podaje kolejny przykład, tym razem z codziennego życia biznesowego. Płaci swoim międzynarodowym partnerom dosłownie w kilka chwil. Bez logowania się do banku, bez wypełniania formularzy, bez proszenia o jakiekolwiek pozwolenie. To po prostu działa.
Okej, ale pomyślmy, czy tu chodzi tylko o wygodę i szybkość? Według tego materiału absolutnie nie. Ta cała suwerenność może stać się czymś znacznie ważniejszym. Może stać się narzędziem, które dosłownie ratuje życie w ekstremalnych sytuacjach.
I tu pojawia się naprawdę mocna historia. Autor prosi, byśmy wyobrazili sobie kobietę. Kobietę, która jest w związku, gdzie doświadcza przemocy. Nie tylko fizycznej, ale też finansowej.
Jej partner, jej oprawca, kontroluje wszystkie ich wspólne konta, wszystkie karty. To niestety bardzo częsta taktyka przejmowania całkowitej kontroli nad drugą osobą. W takiej sytuacji tradycyjny system finansowy, czyli banki, staje się po prostu narzędziem w rękach oprawcy.
Ale jest pewien haczyk. Ta kobieta pracuje w branży technologicznej dla zagranicznych firm i dzięki temu ma możliwość otrzymywania pensji w bitcoinie. I to jest kanał finansowy, o którym jej oprawca nie ma bladego pojęcia. Coś, co jest całkowicie poza jego kontrolą.
I co się dzieje dalej? Z biegiem czasu, miesiąc po miesiącu, buduje sobie takie tajne oszczędności. Fundusz awaryjny, do którego tylko ona ma dostęp. To jest jej cicha, ekonomiczna siła, która pozwala jej zaplanować ucieczkę.
I w końcu odchodzi. Odchodzi z własnym majątkiem, który nie jest zamknięty w żadnym banku. Jest zabezpieczony za pomocą 24 słów, których nauczyła się na pamięć. To jest chyba najmocniejszy obraz całego tego materiału. Pokazuje, że Bitcoin może być taką ostatnią deską ratunku, kiedy wszystkie inne systemy zawodzą, albo co gorsza, są używane przeciwko nam.
No i to wszystko prowadzi nas z powrotem do samego początku. Do tego pytania. Skoro istnieją takie potencjalne zastosowania, to dlaczego na litość boską ktokolwiek miałby chcieć, żeby ta technologia upadła?
Autor ma na to dość dosadną odpowiedź. Używa terminu z gier wideo NPC, czyli Non-Playing Character, postać niezależna. I mówi wprost, że ludzie, którzy kibicują upadkowi Bitcoina, są właśnie takimi NPC. Biernie akceptują system, który ogranicza ich wolność, a nawet go bronią. Trochę jak postacie w grze, które po prostu wykonują zaprogramowane zadania bez własnej woli.
I na koniec zostajemy z tym jednym fundamentalnym pytaniem. Pytaniem, które zachęca, by spojrzeć szerzej. Zostawmy na chwilę na boku wykresy i inwestycje. Zastanówmy się, jaką realną wartość ma narzędzie finansowe, które nie wymaga niczyjej zgody.